TPA Observer. Stawiamy na dobre połączenia. Biznes, prawo i podatki w kluczowych sektorach gospodarki.
50% koszty uzyskania przychodów to rozwiązanie podatkowe, które z roku na rok zyskuje coraz większą popularność, w szczególności w przedsiębiorstwach sektora IT. Jest to rozwiązanie, które niesie ze sobą korzyści finansowe dla pracowników, ale jednocześnie mechanizm, który z pewnością zwiększa atrakcyjność danego pracodawcy, co nabiera szczególnego znaczenia na wysoce konkurencyjnym rynku IT. Ja nazywam się Mikołaj Ratajczak, jestem doradcą podatkowym i associate partnerem w dziale podatkowym TPA Poland i w dzisiejszym odcinku wraz z Agatą Netyks, doradcą podatkowym i senior konsultantką w dziale podatkowym TPA Poland, porozmawiamy o tym, czym są 50% koszty uzyskania przychodów, jak wdrożyć je w firmie IT, a także jakie korzyści może przynieść to wdrożenie dla pracownika i dla pracodawcy. Cześć Agata.
Cześć Mikołaj, dzień dobry Państwu.
Zacznijmy może od wyjaśnienia tego, jak właściwie działa mechanizm autorskich kosztów uzyskania przychodów i dlaczego jest to rozwiązanie tak korzystne dla pracowników.
Standardowo osoba zatrudniona na podstawie umowy o pracę może odliczyć od uzyskanego przychodu 250 lub 300 zł miesięcznie, co w praktyce przekłada się na odpowiednio 3000 lub 3600 zł w całym roku podatkowym. Jest to więc kwota dość niska, tym bardziej, że pomniejsza ona przecież przychód, a nie podatek. Jeśli jednak taki pracownik spełnia określone w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych warunki, to może zastosować preferencyjne 50% koszty uzyskania przychodów do tej części wypłacanego mu wynagrodzenia, która stanowi tak zwane honorarium autorskie. Istotne jest jedynie to, że także to odliczenie nie jest nieograniczone. Przepisy bowiem stanowią, że w przypadku podwyższonych autorskich kosztów uzyskania przychodów w roku podatkowym nie mogą one przekroczyć kwoty 120 tysięcy złotych, co odpowiada w przybliżeniu przychodom w wysokości około 270 tysiącom złotych rocznie.
No to rzeczywiście różnica w wysokości kosztów jest ogromna. 3600 zł, a 120 tysięcy złotych. To żeby podsumować, czyli w wyniku zastosowania tego rozwiązania pracownik twórca zastosuje dużo wyższe koszty uzyskania przychodów, jego dochód podlegający opodatkowaniu będzie niższy, w konsekwencji wysokość miesięcznych zaliczek na podatek dochodowy również będzie znacząco mniejsza, a więc w ostatecznym efekcie wypłacane wynagrodzenie netto większe.
Tak, dokładnie. To rozwiązanie daje więc wymierne korzyści finansowe dla takiego pracownika. Z drugiej strony jest też bardzo korzystne dla samego pracodawcy, bo zastosowanie tej ulgi podatkowej pozwala na zaoferowanie pracownikowi dużo bardziej atrakcyjnego systemu wynagrodzeń. W praktyce bowiem pracownik twórca otrzyma wyższe wynagrodzenie netto, czyli wyższą o około 15% wypłatę na rękę, bez dodatkowego obciążenia finansowego po stronie pracodawcy.
Rzeczywiście na dzisiejszym wysoce konkurencyjnym rynku pracy to może odgrywać bardzo dużą rolę. Wspomniałaś jednak o limicie tym 120 tysięcy złotych. Czy jego osiągnięcie oznacza, że po przekroczeniu traci się całkowicie prawo do skorzystania z ulgi? Czyli innymi słowy, nie opłaca się zarabiać zbyt dużo?
Nie, przekroczenie limitu nie powoduje utraty prawa do skorzystania z tej preferencji podatkowej. To przekroczenie limitu oznacza tyle, że pracodawca nie powinien w danym roku podatkowym kontynuować naliczania pracownikowi autorskich kosztów uzyskania przychodów. Do tego poziomu uzyskane korzyści zostają oczywiście zachowane. Natomiast limit powinien być monitorowany przez pracodawcę i oczywiście odnawia się niejako w kolejnym roku podatkowym.
Mówiąc o podwyższonych kosztach uzyskania przychodów, nazywa się je kosztami autorskimi, a ich beneficjenta nazywamy pracownikiem twórcą. Dlaczego tak jest?
Dlatego, że z podwyższonych kosztów uzyskania przychodów nie może skorzystać każdy pracownik, a tylko taki, który faktycznie jest twórcą. Jest twórcą, czyli wykonuje prace twórcze i tworzy utwory chronione prawem autorskim. Nieodzownym elementem stosowania tej preferencji podatkowej jest więc tworzenie przez pracowników w ramach realizacji ich obowiązków służbowych właśnie utworów w rozumieniu prawa autorskiego. Tylko tworzenie dzieła chronionego prawem autorskim pozwala na korzystne rozliczenie podatkowe. Natomiast przepisy nie ograniczają formy współpracy przy takiej aktywności, co oznacza, że prace będą uznane za utwór zarówno wtedy, gdy osoba tworząca go ma podpisaną umowę o pracę, jak i wtedy, gdy wykonuje swoje zadania na podstawie umowy cywilnoprawnej, czyli umowy zlecenia, czy na podstawie umowy o dzieło. Preferencja ta, co istotne, nie jest jednak dedykowana dla osób współpracujących w ramach prowadzonej przez siebie jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli w ramach tzw. B2B. W działalności gospodarczej zastosowanie znajdą więc wyłącznie koszty rzeczywiście poniesione przez przedsiębiorcę, a nie 50% koszty uzyskania przychodów. Takie osoby mają za to możliwość korzystania z innych form preferencyjnego opodatkowania, jak na przykład z opodatkowania ryczałtem.
Słysząc pojęcia takie jak autor, twórca czy utwór, w większości z nas przychodzą zapewne na myśl malarstwo, literatura, muzyka czy inne dziedziny sztuki. Czyli mamy skojarzenia z branżą raczej artystyczną niż IT. To właściwie w jakich branżach możliwe jest zastosowanie autorskich kosztów uzyskania przychodów? Czy tu są jakieś ograniczenia?
To prawda. Faktycznie takie skojarzenia są naturalne i przychodzą nam na myśl, jednak ustawodawca nie wprowadził żadnego ograniczenia co do branży, w której możemy stosować autorskie koszty uzyskania przychodów. Obserwujemy natomiast ogromne zainteresowanie tym rozwiązaniem podatkowym właśnie w sektorze IT. I nic w tym dziwnego, bo z autorskich kosztów uzyskania przychodów można skorzystać na różnych stanowiskach w tej branży. Z tego mechanizmu korzyść odnieść mogą chociażby programiści, twórcy gier, web deweloperzy, UX designerzy czy graficy komputerowi.
Zainteresowanie tą ulgą podatkową nie dziwi również z powodu wysokiej inflacji czy stale wprowadzanych do polskiego systemu podatkowego skomplikowanych zmian, jak choćby nowelizacji wprowadzonych tzw. Polskim Ładem, które nie ułatwiają przecież życia przedsiębiorcom. Zarówno pracownicy, jak i pracodawcy szukają więc rozwiązań, które zniwelują skutki niekorzystnej sytuacji gospodarczej. Właśnie dlatego omawiana ulga podatkowa jest tak atrakcyjna, a jej wdrożenie jest pożądane.
Czyli możemy inaczej powiedzieć, że tę preferencję podatkową można potraktować jako pewien benefit oferowany pracownikom przez pracodawcę.
Tak, to na pewno, a poszłabym nawet dalej. W szczególności właśnie w branży IT wydaje się, że podwyższone koszty autorskie zaczynają być traktowane powoli jako standard, jako rozwiązanie, którego wdrożenie jest wręcz oczekiwane przez pracowników i to zarówno tych obecnych, jak i przyszłych, potencjalnie rozglądających się za zmianą pracy. A brak wdrożenia autorskich kosztów w firmie IT powoduje, że taka firma nie jest tak atrakcyjnym pracodawcą dla potencjalnego pracownika, jak inna firma z tej branży, która rozwiązanie to wdrożyła i faktycznie stosuje je w praktyce.
Rozumiem, czyli to trochę jak z opieką medyczną czy pakietem sportowym, który kiedyś był bardzo atrakcyjnym dodatkiem, który mógł wpłynąć na wybór pracodawcy, a obecnie, oczywiście w niektórych branżach, stał się już takim standardem. No dobrze, przejdźmy jednak do strony technicznej tego rozwiązania. Skorzystanie z 50% kosztów uzyskania przychodów przez pracownika wymaga nie tylko chęci samego pracownika, ale także aktywności ze strony pracodawcy, prawda?
Tak, jak najbardziej. Wdrożenie autorskich kosztów uzyskania przychodów bezwzględnie wymaga podjęcia pewnych działań przez pracodawcę, działań, które właśnie umożliwią pracownikowi twórcy skorzystanie z tej preferencji podatkowej. Musimy pamiętać, że w przypadku polskiego pracodawcy to właśnie on pełni rolę płatnika, oblicza, pobiera i wpłaca za pracownika do Urzędu Skarbowego zaliczki na jego podatek dochodowy. Jednocześnie ten pracodawca ponosi odpowiedzialność za niepobranie podatku, ale też za pobranie go w kwocie niższej niż kwota należna. Pobranie zaliczki na podatek dochodowy w niższej kwocie wynikającej z zastosowania podwyższonych kosztów uzyskania przychodów wymaga więc odpowiedniego zabezpieczenia ze strony pracodawcy, tak by nie było żadnych wątpliwości, że miał on prawo do pobrania i wpłaty niższej kwoty zaliczki na podatek do Urzędu Skarbowego, niż miałoby to miejsce w przypadku zastosowania standardowych pracowniczych kosztów uzyskania przychodów.
Czyli ewentualne ryzyko błędu w rozliczeniu tej ulgi obciąża głównie pracodawcę. To może powiedzmy jeszcze, jakie kroki w praktyce należy podjąć, aby skorzystać z podwyższonych kosztów autorskich.
Należy oczywiście zacząć od tego, czy wobec danego pracownika na danym stanowisku w ogóle możliwe jest zastosowanie tej preferencji podatkowej. Co pracownik robi w praktyce, jakie są jego obowiązki, zakres prac na danym stanowisku, jakie są efekty jego pracy. To wszystko ma znaczenie.
Przypuśćmy, że nasz pracownik jest programistą i w ramach jego stosunku pracy faktycznie powstaje utwór będący przedmiotem prawa autorskiego, na przykład program komputerowy. W takim wypadku zastosowanie tej ulgi podatkowej wymagać będzie w pierwszej kolejności wprowadzenia odpowiednich zapisów do umowy o pracę zawartej z tym pracownikiem, takich zapisów, które w sposób właściwy uregulują kwestię przejścia autorskich praw majątkowych właśnie z pracownika na pracodawcę. Jest to element o tyle istotny, że nieumiejętnie sformułowane zapisy mogą albo spowodować, że skorzystanie z tej ulgi w ogóle nie będzie możliwe, albo to, że pracodawca utraci kontrolę nad prawami autorskimi do powstałych programów, co z oczywistych względów nie jest pożądane.
Wspomniałaś, że podwyższone koszty uzyskania przychodów mogą znaleźć zastosowanie do części wynagrodzenia pracownika twórcy, które stanowi tzw. honorarium autorskie.
Tak, dokładnie. Autorskie koszty uzyskania przychodów mogą zostać zastosowane wyłącznie do wynagrodzenia stanowiącego właśnie honorarium autorskie, nie zaś do całego przychodu ze stosunku pracy, który uzyskuje pracownik.
A czy mogłabyś w takim razie w kilku słowach wyjaśnić, czym jest to honorarium autorskie i dlaczego odgrywa ono tak istotną rolę w kontekście tej preferencji?
Jasne. Honorarium autorskie to wyodrębniona od innych składników część wynagrodzenia należnego pracownikowi twórcy, wypłacana mu z tytułu przeniesienia na pracodawcę majątkowych praw autorskich do stworzonych przez niego utworów w rozumieniu przepisów ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych, w tym na przykład przeniesienia prawa do programów komputerowych, do dokumentacji technicznych czy kodów źródłowych stworzonych właśnie przez pracownika. Wyraźne wyodrębnienie honorarium autorskiego od pozostałych składników wynagrodzenia jest więc kolejnym obowiązkowym krokiem, który musi zostać wykonany, aby możliwe było skorzystanie z tej preferencji podatkowej. W przypadku zatrudnienia na podstawie umowy o pracę trzeba bowiem wziąć pod uwagę, że niecałe wynagrodzenie należne pracownikowi będzie mogło stanowić honorarium autorskie, do którego zastosujemy podwyższone koszty uzyskania przychodów.
No właśnie, przecież w ramach realizacji obowiązków służbowych pracownik wykonuje też inne czynności niż te ściśle związane z tworzeniem utworu, czyli taka praca bez elementu kreatywnego, jak spotkania z innymi członkami zespołu, planowanie dnia, czy zadań, czy pracy w ciągu tego dnia, szkolenia albo zwykłe czynności administracyjne.
Dokładnie. Trzeba też pamiętać, że wysokość honorarium autorskiego nie może być ustalana dowolnie. I tutaj bardzo istotną rolę pełni aktualne orzecznictwo sądowo-administracyjne wydawane przez organy podatkowe, interpretacje indywidualne, ale też wspomniana już interpretacja ogólna. I właśnie ta ogólna potwierdziła, że dopuszczalne jest zarówno ustalenie wysokości honorarium autorskiego jako zryczałtowanej części wynagrodzenia należnego pracownikowi, jak i określenie tej wysokości na podstawie czasu pracy takiego pracownika w powiązaniu z konkretnym stworzonym przez niego utworem.
Oczywiście nie oznacza to, że nawet poruszając się już w obrębie tych dwóch dopuszczalnych metod, możemy ustalać wysokość honorarium autorskiego w sposób całkowicie dowolny. Warto bowiem pamiętać, że w praktyce metody ustalania wysokości honorarium autorskiego mogą przybierać różne formy, dlatego możliwy i wskazany jest wybór takiej, która okaże się najbardziej adekwatna do charakteru działalności danego pracodawcy i stosowanego przez niego modelu biznesowego z uwzględnieniem właśnie tego aspektu prawno-podatkowego.
Podsumowując, oceniliśmy, czy nasz pracownik kwalifikuje się do zastosowania podwyższonych kosztów uzyskania przychodów. Uregulowaliśmy w zawartej z nim umowie o pracę kwestię przejścia autorskich praw majątkowych i wyodrębniliśmy przysługujące mu honorarium autorskie. Zadbaliśmy też o wybór właściwej metodologii ustalania wysokości wynagrodzenia dla tego pracownika. Czy jest jeszcze coś, na co powinniśmy zwrócić uwagę?
Tak, właściwie pozostają nam jeszcze kwestie dowodowe. Fakt uzyskania przychodu z praw autorskich i jego wysokość wymaga bowiem odpowiedniego udokumentowania. Przy tym interpretacja ogólna potwierdza, że może to zostać wykazane za pomocą każdego prawnie dopuszczalnego dowodu, więc nie mamy tutaj żadnego katalogu zamkniętego. Z punktu widzenia pracodawcy istotne jest więc dysponowanie przez niego obiektywnymi dowodami potwierdzającymi powstanie danych utworów właśnie w ramach stosunku pracy.
Z naszej rozmowy wyłania się obraz, że wdrożenie podwyższonych kosztów autorskich rzeczywiście wymaga zrealizowania pewnych istotnych działań. Niemniej, jak zostanie zaplanowane i zrealizowane w przemyślany sposób, będzie bardzo korzystnym rozwiązaniem, które stosunkowo niskim kosztem przyniesie wymierny efekt zarówno dla pracownika, jak i zatrudniającego go pracodawcy.
Dokładnie tak. Faktycznie trzeba zadbać o kilka aspektów i spełnić kilka warunków, aby odpowiednio wdrożyć tą preferencję podatkową w swojej firmie. Ale biorąc pod uwagę korzyści, jakie to wdrożenie przyniesie, czyli zwiększenie wynagrodzenia netto pracownika twórcy bez zwiększania obciążenia finansowego ponoszonego przez pracodawcę, a jednocześnie zwiększenie atrakcyjności takiego pracodawcy na rynku IT, na pewno warto.
Agata, pięknie dziękuję za rozmowę, a wszystkim słuchającym dziękujemy za poświęcony nam czas. Korzystając z okazji, zapraszam Państwa do śledzenia naszych opracowań i kolejnych podcastów.
Również bardzo dziękuję. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu TPA Observer. Zapraszamy do zapoznania się z kolejnymi odcinkami, w których rzucamy światło na zawiłości biznesowe, podatkowe i prawne, wyjaśniamy wątpliwości i przedstawiamy rozwiązania wspierające prowadzenie profesjonalnego biznesu.